Jesteśmy tutaj dlatego, bo nie chcemy abdykować ze współczesności. Obecny świat stawia przed nami wyzwania demograficzne, techniczne, kulturowe. Dlatego tu jesteśmy i dlatego cieszymy się, że przede wszystkim możemy rozmawiać między sobą, między pokoleniami.
A rozmowa to otwartość, ciekawość drugiego człowieka, to spojrzenie na świat przez różne okulary, od generacji Z do generacji jakiejkolwiek sobie wymyślimy. Wierzymy, że przenoszenie doświadczenia, wymiana doświadczenia nie tylko w ramach firmy, ale pomiędzy różną całą społecznością, którą tworzymy, pozwoli nam być jeszcze lepszym i otworzyć nas na innych ludzi.
I na drodze, którą przeszliśmy już do tej pory w projekcie Gen for Gen, mnie najbardziej cieszy to, że już dzisiaj potrafimy się nawzajem inspirować międzypokoleniowo.
Inspiracja to jedno, a materiał konkretny, jak można użyć, co można użyć, frameworki, przygotowane narzędzia, podzielone się przez różne firmy, to konkret, który można sobie wdrożyć w firmie natychmiast.
I przystępujemy do dalszych działań.